Siema, tutaj Bartek, a to jest drugi odcinek z gry Dead Space. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku wylądowaliśmy na statku USG Ishimura i zaatakowały nas jakieś dziwne stwory, takie zmutowane ludzie jakby. A w tym odcinku będziemy przemierzać dalej korytarze w poszukiwaniu płyty danych do komputera kolegi, który znajduje się w sektorze naprawczym. Okej. Także pisaliście w komentarzach niektórzy, że gra jest za cicho i ja jestem za cicho, więc w takim razie troszeczkę podgłosiłem grę i mam nadzieję, że teraz będzie ok. Ale ok, ruszamy. Dokąd mamy w takim razie się udać? Popatrzmy B. B, ok. Mamy się udać tutaj. Oczywiście broń przeładowana. Gotowa do działania. Dobra, jesteśmy w windzie. I dokąd nas ta winda Gdzie to jest? Dokąd nas ta winda poprowadzi? Za chwilę się przekonamy.
Isaac, it's Kendra. It looks like the door to the storage room is locked. There should be a key somewhere in the maintenance bay.
No oczywiście. Oczywiście musimy znaleźć klucz, bo nie mogłoby być zbyt prosto. Okej. Co to jest? Halo? H. H. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Do widzenia. O kurde. Przeładuj, przeładuj, przeładuj. Gin, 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 gin. Dobrze. Oczywiście rozwalamy wentylatory na wszelki wypadek. I co, to koniec? Dobra, dokąd? Tutaj, tak. W takim razie otworzymy sobie. Dobra, rozwalimy, co my tu mamy. Kredyty. Sprawdzimy sobie oczywiście, co tutaj ten pan nam dropnął. Energia plazmowa. A co tam dalej jest? Boże, kochany te. A nie, możemy się tam po prostu będziemy musieli udać w późniejszej części gry, bo za chwilę... Oczywiście wentylator rozwalamy. Tutaj nic nam nie wyskoczy chyba. Ale co nam wyskoczyło? Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. No, gin. Gin. Przeładuj, przeładuj, przeładuj. Coś od tyłu, nic. Ja pier... Gin, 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 gin. Przeładuj, przeładuj. Dobra. Mam nadzieję, że na chwilę mamy spokój. Energia plazmowa. Ale nie, te głosy są naprawdę bardzo przerażające. To jak powtarzam się, ale po prostu... Najwięcej w tej grze robią po prostu takie właśnie odgłosy otoczenia. Co to było? Halo, halo. O kurde, dzień dobry. Dzień dobry, gin, gin. No, traf. Gin. Dobra, przeładuj. Coś od tyłu, nie.
Okej. Co my tu mamy? Nic nam nie dropnął? Naprawdę? Nic? No dobra, w takim razie idziemy. Kierujemy się teraz do windy. A to co leży? Halo? Energia plazmowa. Tam coś jest. Tam coś jest. W takim razie się tam udamy. Dobra, co my tu mamy? Mały zestaw medyczny. A tutaj? No, rozwal się. O, dziękuję. Mały zestaw medyczny, którego już nie możemy wziąć, mamy już pełny ekwipunek. Okej. W takim razie szybciutko teraz do windy sobie pójdziemy. Mam nadzieję, że teraz nic nie zaatakuje już. Okay. A, pragnę także przypomnieć, że jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. Za wszystkie z tych trzech rzeczy będę bardzo wam wdzięczny. Dobra, już broń szykowana na wszelki wypadek. Nic? Nic nie chce zabić? Okej. Kredyty. Dobrze. O Jezus Maria. Ja pierdolę, zabij się. Super. Wcale się nie wystraszyłem, ani nic. Kurde, za gintom. Dobra, E podnieś. Co my tu mamy? Ja pierdzielę. Gin, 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 gin. Spokojnie. Dobra, osiągnęliśmy swój cel. Czyli zdobyliśmy klucz, który nam pozwoli w tym momencie dojść do sektora naprawczego, w którym dostaniemy tą płytę główną, o której mówiłem. Pozwoli naszym Coś tu słyszałem. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry, do widzenia. Okej. Okay. Coś za nami? Nie, dobra. Dokąd teraz? Aha, do windy z powrotem. Okej. Tak myślę, że już w tym odcinku powinniśmy skończyć rozdział pierwszy. Przeładuj. I udać się na poziom drugi. A level. Ja pier...
Co ja tam mówiłem? Aha. Powinniśmy w tym odcinku skończyć rozdział pierwszy i udać się na drugi. Czyli jak skończymy ten rozdział, to zakończymy sobie także odcinek. Okej, teraz tutaj. Tutaj nic nie ma. Żadnych potworów, które chcą nas zabić. Nie? Dziękuję. Dobra. Otworzymy sobie. Oczywiście gotowi, zwarci, jak zawsze. Dobra. Weźmiemy sobie węzeł mocy. Poszperamy w szafeczkach. Co my tu mamy? Średni zestaw medyczny. Dobra, teraz powiedzcie mi, w którym to się... Aha, dobra. Co ja tu mogę wywalić? Opuść. Bo jednak średni zestaw się bardziej przyda niż mały. Więcej HP regeneruje. I tutaj mamy właśnie warsztat. Dzięki... Używaj węzłów mocy, aby ulepszać swoją broń i rig. Do warsztatu E, węzeł mocy. Tak właśnie wygląda węzeł mocy. I w warsztacie ulepszamy swoją broń, życie oraz stazę. A my sobie ulepszymy, myślę, naszą broń. Przepraszam za wszystkie... O, okej. I myślę, że pójdziemy w obrażenia. Na pierwszy węzeł w obrażenia. I w pojemność. Okej. Dobra, czyli mamy w takim razie płytę już tutaj za nami jest. Płyta z danymi. I ciekawe, co się wydarzy, jak my ją weźmiemy. Już przyszykowany. Na wszelkie stwory, które chcą nas zabić. To tam coś się ten...
That's it, Isaac. Take the board back to command console and slot it into the computer array.
Boże, nie strasz mnie, kobiet. O, oczywiście.
That should get the transitor back online.
Jakże mogłoby być inaczej? O kur... <clears throat> Wcale się nie bałem. Czy coś? Dobra, energia plazmowa. Dobra, chodźmy stąd już, kurde. Dobra, dokąd? Mamy się udać tędy. Okej. Spokojnie. Nic nas tu nie chce chyba już zabić. Wystarczająco was tutaj było w tym... Co jest? Już was wystarczająco było chyba w tym etapie gry. Wiedziałem, że stanie. Wiedziałem to. To było takie pewne, że on wstanie. Dobra, idziemy do windy. Mamy już naszą płytę z danymi, więc prawdopodobnie teraz będziemy wracać do swoich kompanów. No chyba, że coś się jeszcze zrobi, nam każą coś znowu znaleźć albo naprawić. Whatever. Dobra. Gdzie to się teraz otworzy? To jest pytanie.
Otworzyło się przed nami i nikogo nie ma, tak? O kurde. Dobra, nic nie mówiłem. Nic nie mówiłem. Dobra, zapiszemy sobie grę. Zachowaj, no. No zachowaj się, dziękuję. Mam także nadzieję, że ten odcinek się nagra, bo ostatnio coś z OBS-em mam nie tak. Nie chcę mi po prostu odcinków nagrywać. I mam nadzieję, że ten odcinek się jednak pojawi. I się nagra. Dobra. Jezu, te dźwięki są niepokojące. Tutaj? Tak, tutaj. Dobra, otwórz. A, dobra, teraz jesteśmy w takim razie już wróciliśmy do swoich kompanów. Tak? Zgadza się? Tak, dobra, są tutaj. Dalej żyją. Okej, czyli tak. Uruchom... Jak to nie? To może tutaj? Tak, to tutaj, okej. Użyj.
Tram control computer now online.
Dobra. To teraz? Halo? A, jeszcze tutaj. Dobra.
Shipwide tram system reinitialized. All trams now operational. Tram arriving at flight deck station.
No i widzicie, uruchomiliśmy teraz właśnie wagon, dzięki któremu właśnie będą nasi przyjaciele bezpieczni.
Quarantine lifted.
All right, we're on board and heading to the bridge. Good work.
No dokładnie.
Strange. The quarantine just lifted.
Whatever was in the flight lounge must have left. That's lucky for us. Isaac, get back to the Kellion and prep it for launch. We'll find out what we can from the bridge and meet you there.
If we live that long... You're out of your league, Hammond. This is suicide. We're going to die out here.
Your lack of confidence in me is duly noted, Miss Daniels. But I have a mission to complete, and that's exactly what I am going to do, with or without you. Do we understand each other?
Just get us out of here alive.
Aha, czyli teraz mamy wrócić na swój statek. Ten, który się rozbił w pierwszym odcinku. Super. Super. No dobra, no cóż, jak każą, to każą. Okej. Dzień dobry. Nikt nas nie będzie chciał zabić, prawda? Co to było? Nikt nas nie chce zabić tutaj. Spokojnie. Dobra, otwórz.
Aha, dobra, to jest pierwsza lokalizacja, w której byliśmy. Dostaliśmy właśnie tą broń. Przeładuj. Dobra. No to mamy do windy? Nie, gdzie to nam sprowadzi? Aha, dobra, do windy. Okej. Ciekawe, co tam się wydarzy. Czy uruchomimy silnik? Czy zdołamy stąd w końcu uciec? Czy coś się znowu wydarzy i znowu będziemy musieli na posiłki być? O, dzień dobry. Błagam, nie mówcie mi, że mam za nim iść. Oczywiście. Jakże mogło być inaczej. Dobra. On za chwilę tutaj wyskoczy na bank. Jestem pewny, że on tutaj wyskoczy. Czemu on ucieka? Halo? Halo, panie potworze, czemu pan ucieka? Czy pan jest jakiś narąbany? No, gin. Rzecz. O kurde, co to było? O fuck, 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 fuck. Przeładuj, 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 przeładuj. Ja pier... Uch. No tego się nie spodziewałem. Dobra, coś mają dla nas? Mają, okej. Dobra. Dzień dobry. Dzień dobry. Dobra, otwórzmy te drzwi. Wycofajmy się. I jesteśmy już... Aha, o dobra. No to w takim razie...
Isaac, we made it to the bridge. It's a nightmare up here. No survivors. We're going to try to get to the command computer. Wish us luck.
Dobra. Czyli z tego, co się dowiedzieliśmy od naszego Hammonda, czy tego naszego dowódcy, nikt nie przeżył tej masakry na tym Ishimurze. Żeby potwory wszystkich zarąbały? Czy co? Nie wiemy, dowiemy się może w późniejszej części gry, zobaczymy. Mam nadzieję, że coś jakoś wyjaśni. Dobra, otwórzmy sobie, rozwalmy sobie jeszcze to. Energia plazmowa, co my tu jeszcze mamy? Co to jest? Kredyty. O, i co to jest? Halo? Mały zestaw medyczny, którego nie możemy wziąć. Okej, jesteśmy na mostku. Tam gdzieś się rozbił nasz statek, którym to była nasza jedyna w sumie droga ucieczki. I teraz musimy go naprawić jakoś. I coś tutaj jest. I coś tutaj spadło. Dzień dobry. Dzień dobry, gin. Ja pierdzielę, to się rusza.
To się ruszało, halo. Ale proszę się uspokoić. Dobra. Dobra, jolo. Raz się żyje. Hehe. Okej, czyli co tutaj? Tak, tutaj chyba. Dobra. Okej. O ja Ej, halo, co to? Ej, o O fuck. W nogi. Spadaj, spadaj, Isaac, spadaj, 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 spadaj. O panie. O kurczę. Nasza jedyna droga ucieczki. No nie fajnie. Bardzo niefajnie. No i jeszcze oni, oczywiście. Giń tam. Ej, panie, co pan tak szybko, halo? To one są tutaj wytrzymalsze, czy mi się wydaje? O, czyli jeszcze ty. Dobra, przeładuj. Zanim to cholerstwo jeszcze nas nie lata. Seriously? Jeszcze was tu...
What the hell is happening down there? What happened to the shuttle?
That was our ride home. It's the only way off the ship.
Kendra.
No, Hammond! This changes everything!
Just let me think. Can you access the command computer?
It's no good. There's an executive lockdown of all primary systems. Without the captain's authorization, I can't access them.
Well, where's the captain?
Here he is. Captain Benjamin Mathius. Location? MedLab. Status? Deceased.
What? How?
I can't access that information. Find the captain and you'll find his rig. With his authorization codes, I can crack this computer wide open.
Damn it. Isaac, I'm sending the tram back to your location. Get to the medical deck and find that rig as fast as you can.
What was that?
Oh, come on!
O, okej. Czyli oczywiście nic się nie mogło tak łatwo udać, więc musimy się teraz... Nic nie mogło tak szybko, łatwo wyjść, więc musimy się udać teraz do pokładu medycznego. Po rig kapitana, jak usłyszeliście. I mamy się udać w O, nowa lokalizacja się otworzyła. Zapiszemy sobie grę. Rozdział pierwszy. Zaakceptuj. Tak. Okej. To lecimy dalej. Ale najpierw oczywiście broń w pogotowiu. Dokąd? Mamy się udać tam. Więc my troszeczkę sobie... A nie, dobra, nie zboczymy z kursu. Energia plazmowa. Energia plazmowa. Okej, mamy windę. Dobra.
I co, się zaatakuje, czy nie? Halo, panie potworze. Proszę otworzyć tą windę już. Dziękuję. Halo. Dziękuję. Kupuj nowe rodzaje broni i przedmioty w magazynie. Dodatkowe przedmioty wkładaj do sejfu. Wejdź do magazynu E, zmiana menu. Strzałkami, dobrze. Oczywiście mamy sklep, w którym możemy kupić różne fajne przedmioty. Zaraz zobaczymy jakie. Więc tak, piła plazmowa, pistolet liniowy, karabin pulsacyjny, kombinezon poziom drugi. Energia plazmowa. Dobra, może sobie ten kombinezon sobie walnimy. Zobaczymy, jak za chwilę będzie Isaac wyglądał w nowym kombinezonie. Czemu on tam w ogóle tak wchodzi? Kurczę. Tak ciasno. Niewygodnie pewnie. No i to już jest prawdziwy kombinezon. W końcu jakoś ten Isaac wygląda. Isaac wygląda. Boże, Isaac. <laughs> Dobra. Okej. Co my tu jeszcze mamy? W sumie tak jak powiedziałem, myślę, że... Znaczy powiedziałem. Myślę, że tą grę przejdziemy z jedną bronią, bo jakoś ta broń mi wystarcza na przejście tej gry. Myślę, że ta broń wystarczy na przejście gry. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? Okej, w takim razie cóż. Skończyliśmy na ten moment rozdział pierwszy. I myślę, że na tym skończymy sobie ten odcinek. W takim razie, jeśli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. A my się widzimy w następnym odcinkach. Do zobaczenia, cześć, trzymajcie się oczywiście. Też się trzymajcie. Na razie.